W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób przygotowałem swój pierwszy produkt na mój sklep design your life kropka pro, który właśnie dzisiaj został otwarty, a tym produktem jest podkładka pod myszkę. I zamieniłem ten rysunek doodle style, który wykonałem właśnie na swoim laptopie. Tak, to jest laptop, żeby nie było wątpliwości. A ten rysunek jest namalowany ręcznie, a na moim głównym kanale jest właśnie odcinek, jak powstał ten cały rysunek. No chyba że wpadliście z głównego kanału, no to już to widzieliście.
How we gon' rise today? I'm making
Zanim przejdziemy do przeróbki, króciutko opowiem, o co chodzi. Chcę, aby właśnie ten rysunek doodle style pojawił się na podkładce pod myszkę. Jeżeli oglądaliście odcinek, gdzie robiłem podkładkę dla Boxdela, no to wiecie mniej więcej, o co chodzi, więc nie będę tego powielał, więc możecie zobaczyć, jeżeli tego odcinka jeszcze nie widzieliście, link zostawiam w opisie. Ogólnie mógłbym zrobić to w taki sposób, że szkic, który sobie wcześniej przygotowałem, przerobiłbym go w Illustratorze i wszystko, no miałoby to jakiś sens, tak? Zrobiłbym kolory, pocieniował i tak dalej. Ale pomyślałem, że będzie miało to swój indywidualny charakter, jeżeli ten cały rysunek, który tutaj jest, obrobię go w Photoshopie i przygotuję właśnie do nadruku. Dzięki temu myślę, że w pewnym stopniu będzie wyjątkowy, tym bardziej, że akurat ta grafika, z tą grafiką będzie tylko sto podkładek w moim sklepie, czyli będzie limitowana edycja stu podkładek, która każda będzie numerowana. Ale o tym powiem później, teraz muszę zrobić zdjęcie tego właśnie laptopa z tą grafiką i przerzucić go do Photoshopa. Tak się wetnę. Laptop z grafiką został tak ustawiony, żeby był równomiernie oświetlony. Jeżeli gdzieś będzie jakiś cień, ja sobie jestem w stanie to poprawić w Photoshopie, ale staram się, żeby jednak oświetlenie było jak najbardziej równomierne. O tyle jest fajnie, że markery, którymi malowałem, są matowe i taki efekt właśnie chciałem uzyskać. Dzięki temu też będzie łatwiej zrobić zdjęcie. I przenosimy się do Photoshopa. Zdjęcie wrzuciłem do Photoshopa, od razu odpalił nam się kamera RAW, czyli będziemy mogli tutaj bezpośrednio edytować. Oczywiście zdjęcie zrobiłem w RAWie, żeby było w jak najlepszej jakości. Wyszło w miarę równo, gdzieś tutaj ten cień zaraz wyrównam. Dla mnie najważniejsze jest to na pewno, żeby zwiększyć kontrast i troszeczkę zmniejszyć ekspozycję, ponieważ jak dla mnie troszeczkę jest za jasne. Zjedziemy delikatnie z czerni, może delikatnie jaskrawość. Przydałoby się teraz zrobić wymiar naszej podkładki. Nie pamiętam, ile ona miała. dwadzieścia osiem na trzydzieści sześć. Zrobimy nowy plik w centymetrach. Dodam jeszcze marginesy bezpieczeństwa, ponieważ jak będę prasą zamykał, przykładał, no to grafika jednak musi wystawać poza, poza całą podkładkę. Szybko usuniemy napis Lenovo. Do tego użyję pędzel korygujący. Rozjaśnię delikatnie dół, ponieważ troszeczkę złapał cień. Grafika przygotowana, w takim razie wlatuje na drukarkę. Tak jak w przypadku podkładki Boxdela, tutaj również używam tuszy sublimacyjnych, które później zostaną przeniesione właśnie na podkładkę. Prasa nagrzana, grafika wydrukowana oczywiście w odbiciu lustrzanym, ponieważ po nałożeniu obraz będzie już normalny, taki jak powinien być. Często się myliłem na samym początku i pewnie jeszcze często będę się mylił w przyszłości przy robieniu takich rzeczy, ale pewnie idzie się przyzwyczaić. No to zobaczmy, jak wyjdzie.
Czekamy. Jest sygnał. Otwieramy. Para poszła. No i zobaczmy, co z tego wyszło. No i powiem Wam, elegancko, super. Udało się przerzucić całą tą grafikę, ale zaraz zobaczycie, jaki będzie jeszcze jeden projekt, który właśnie będzie na sklepie jako drugi do kolekcji. I moi drodzy, jeszcze oprócz tego będzie właśnie taka wersja klasyczna. Przez to, że jest to oczywiście limitowana seria po sto sztuk, to każda podkładka będzie miała swój numer. A to, jaki numer otrzymasz, zależy od kolejności zamówień. Skończmy dwie pierwsze. I w taki oto sposób, moi drodzy, powstają u mnie podkładki limitowane, które będę przygotowywał właśnie specjalnie dla Was. Dwie pierwsze są już gotowe, więc kto pierwszy, ten lepszy. W tym odcinku także można wygrać taką podkładkę. Co trzeba zrobić? Wystarczy napisać komentarz. Ta podkładka będzie bez numeru, ponieważ wszystkie sto trafia na sklep. Stworzyłem ten film na swoim drugim kanale, żeby pokazać Wam po pierwsze, w jaki sposób tworzę te podkładki, żeby pokazać Wam, że rzeczywiście to ja będę je tworzył, nie mam żadnych pracowników, którzy by robili to za mnie. Może w przyszłości, jak się to wszystko rozwinie, ale chciałbym, żeby te pierwsze produkty, które będą do Was trafiały, żeby były właśnie takie trochę wyjątkowe, żeby trochę się wiązały właśnie z takimi customami, że przygotowuję je ja, mimo wszystko, że ten projekt, który trafił na laptopa, no nie jest on tutaj namalowany, narysowany, ale jednak ma bardzo duże powiązanie z customami. Dzięki temu można powiedzieć, że trochę tych customów dla Was jestem w stanie zrobić dzięki właśnie takiemu sklepowi. Niebawem pojawią się kolejne produkty, ale oczywiście muszę robić to stopniowo, ponieważ żeby no, nie zakopać się w tej produkcji, a zobaczymy, czy w ogóle Wam się ten pomysł spodobał. I dzięki temu, że na przykład będziecie kupować takie produkty u mnie na sklepie, będziecie wspierać moją twórczość, będę mógł inwestować w kolejne produkty, albo nawet w markery, yy, czy w buty na customy, a Wy otrzymujecie coś na pamiątkę. To tyle ode mnie, wbijajcie na sklep design real life kropka pro, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, to zasubskrybujcie, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jakie produkty chcielibyście w ogóle zobaczyć na tym sklepie. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale, czy na tym, czy na głównym. Na razie, trzymajcie się, cześć!